Ta rybka nazywa się Cezar. Ta się nazywa Pija. Ta pomarańczowa się nazywa Goldie. A ta, no ta, no toczka ta się nazywa. A ta Pija się tak ociera. I te się bardzo lubią, te duże. Te małe też, chociaż ta toczka z niewieloma pływa, ta pływa z większością. Ze wszystkimi. I takie one są. O, teraz się pokazało. O. Pływają razem.